UNIKAT jest to warsztat terapii zajęciowej funkcjonujący od listopada 2004 roku. Wtedy funkcjonował dla 25 osób niepełnosprawnych intelektualnie, natomiast udało się w grudniu 2009 roku powiększyć placówkę dla 30 osób. W chwili obecnej mamy 6 pracowni. Głównie są to pracownie artystyczne, czyli pracownia ceramiki, pracownia szkła artystycznego, pracownia rękodzieła, pracownia plastyczno-graficzna, pracownia komputerowa i nowa pracownia wspomagania rozwoju. Pracownia ceramiczna to jest nasza największa duma i to wszyscy wiedzą, że UNIKAT, pierwsze skojarzenie, UNIKAT, Katowice, głównie ceramika. Bardzo nam zależało na tym, żeby była to duża pracownia połączona z galerią, gdzie możemy prezentować na bieżąco prace tak zwane wystawowe. W chwili obecnej jest taka możliwość. Dysponujemy również bardzo dużym piecem ceramicznym. Jak na warsztat chyba jest to największy piec.
Wychodzimy z założenia, że największą wartością są tutaj pomysły naszych podopiecznych, ich świat wyobraźni, fantazji i przy pracy bazujemy bardzo ściśle na tych ich pomysłach. Jeżeli wkraczamy z jakąś pomocą, to raczej z pomocą techniczną.
Jesteśmy w Polsce raczej jedyną pracownią szkła artystycznego, która dysponuje piecem do fusingu, czyli piecem do topienia szkła. W pracowni szkła mamy nie tylko witraż, ale również to nietypowe topienie szkła. Powstają prace w technikach łączonych, czyli fusing z witrażem, fusing z ceramiką.
Dostaliśmy temat Mój idol i ja wybrałam, że zrobię Nigela Kennedy'ego i po pół roku miałam okazję wręczyć mu tą pracę na koncercie. Praca była zrobiona z gliny, a smyczek ze szkła był zrobiony.
Lubię bardzo budynki malować, pejzaże, komunikację miejską, środki komunikacji miejskiej, bo się bardzo interesuję. No i grafiki wykonuję tak, że mam gumolit od podłogi na przykład i w tym ryję dłutem jakiś obrazek, albo z pamięci, albo ze zdjęcia. Potem daję, rozwałkowuję na to warstwę farby, daję pod prasę, przykładam kartkę i potem na odbitce powstaje właśnie taki efekt.
Jako jedna z nielicznych placówek mamy szeroko rozwiniętą i szeroko prowadzoną terapię społeczną, ponieważ pani pedagog i pani psycholog tutaj prowadzą zajęcia z edukacji seksualnej, prowadzą zajęcia z zdrowego odżywiania się, również są zajęcia z języka angielskiego, czemu to wszystko służy rozwojowi i prawidłowemu funkcjonowaniu osób niepełnosprawnych w społeczeństwie. Realne szanse wchodzenia na rynek pracy dla uczestników warsztatu terapii zajęciowej są bardzo trudne. Otwarty rynek pracy jest według mnie w chwili obecnej raczej nieosiągalny. Tutaj na uczestnikom warsztatów terapii zajęciowej należy stworzyć miejsce pracy, czyli są to zakłady aktywności zawodowej, ewentualnie pojawiające się od niedawna spółdzielnie socjalne. Czyli mają być to zakłady pracy, w których oni będą robili to, co potrafią najlepiej. Marzeniem zarówno moim, jak i całego stowarzyszenia jest stworzenie albo zakładu aktywności zawodowej właśnie, albo spółdzielni socjalnej, która będzie między innymi, wydaje mi się, produkowała to, co produkujemy do tej pory. I mamy już rozeznany rynek, wiemy, że są odbiorcy, tylko będzie potrzeba większych nakładów na promocję, ponieważ na to w chwili obecnej sobie jeszcze nie możemy pozwolić, żeby więcej osób jeszcze wiedziało o tym, co możemy wykonać. Że idąc na przykład na jakąś uroczystość, nie muszą to być gadżety z galerii handlowych, tylko mogą to być eleganckie, jednorazowe, nietypowo własnoręcznie zrobione prezenty.